Cześć, dzień dobry, witajcie kochani, zapraszam Was na vlog, w którym pokażę Wam tak z zewnątrz, jak wygląda kawałek Niemiec. <laughs> Coś z cyklu poznajemy Niemcy i tutaj Wam pokazuję właśnie Schulhof, czyli taki plac zabaw, który jest przy szkole podstawowej. Tutaj się znajduje szkoła podstawowa, o tutaj gdzie jest ten cały pomarańczowy budynek, to jest budynek szkoły podstawowej. I pierwotnie w sumie to powinna być szkoła naszej córki, ponieważ tuż obok, zaraz Wam pokażę, będzie przedszkole, do którego ona chodzi. Ale tutaj u nas w Niemczech jest rejonizacja i właściwie w Polsce chyba też, nie? I dzieci chodzą zgodnie z ich miejscem zamieszkania do najbliższej szkoły podstawowej. Zaczynamy od szkoły, pokażę Wam może tu bliżej. Teraz jest dużo rzeczy pooddzielanych takimi biało-czerwonymi taśmami, ale to wszystko jest związane z obecną sytuacją na świecie, czyli koronawirusową sytuacją. Tutaj dzieci na przerwach albo jak czekają na rodziców, mogą się bawić. Tutaj widzicie, mamy pooddzielane, co gdzie dzieci tam wchodzą, tam z przodu wiem, bo tutaj dzieci znajomych chodzą, dlatego tak troszkę znam to otoczenie. Bardzo ładnie, mała szkoła, fajna. Także tak, jeśli chodzi o tą rejonizację, Bubu, kannst du das nicht machen? Przestań. To ja jestem z moją córką, dlatego będą różne hałasy, bo ona niby się nie odzywa, ale wiecie, tu w patyki wchodzi, w krzaki, tutaj szura, tutaj bura. No, także przepraszam, no ale wiecie, i my zazwyczaj razem <laughs> z nią jestem, więc my we dwie większość czasu spędzamy. No i a propos, wracając do szkoły, co chciałam powiedzieć. Można dziecko posłać do innej szkoły, ale trzeba to dobrze ugruntować. Trzeba podać dobry powód, taki, który szkoła po prostu zaakceptuje. I tu po sąsiedzku, słuchajcie, zbliżamy się już. Widać taki dach czerwony. Po sąsiedzku przez siatkę, przez ogrodzenie jest przedszkole. I to przedszkole też Wam tak z zewnątrz pokażę, jak mniej więcej wyglądają przedszkola <laughs> w Niemczech. To jest przedszkole, do którego chodzi moja córka. Dzisiaj jest sobota, dlatego tutaj będzie wszystko nieczynne, zamknięte, ale i tak w sumie nie można wchodzić w zasadzie teraz w ogóle. No i opowiem Wam trochę, jak wygląda sytuacja przyprowadzania, odbierania dzieci. To jest cały budynek. Z drugiej strony zaraz przejdziemy jeszcze. Jeszcze zapomniałam Wam to pokazać. Za szkołą jest piękne boisko. I to jest plac zabaw przedszkola. Jest takie ogrodzenie, żeby dzieci nie uciekały. Chociaż wiem od pań, że <laughs> niektóre dzieciaki spokojnie sobie radzą z tym ogrodzeniem. Mają co jakiś czas już różne nowe jakieś tam atrakcje na tym placu zabaw. On jest dość duży wokoło. Jak widać, taśmami są również poodgradzane jakieś tam części, pewnie gdzie która grupa się bawi. Pooplątane są niektóre atrakcje, których dzieci nie mogą obecnie używać. Wcześniej, kilka miesięcy temu, to w zasadzie w ogóle nie mogły dzieci używać placu zabaw.
Teraz troszeczkę się to zmieniło, także tak, tutaj mamy ten budynek, on jest taki trochę jakby okrągły i większość z tych grup, które znajdują się w tej grupie, bo na przykład grupa mojej córki ma nowy budynek, który Wam za chwilę pokażę, mogą sobie wychodzić bezpośrednio z wejść ze swojej grupy do przedszkolnego tego placu zabaw. Bubu, kom, idziemy. Tu mają różne piaskownice dzieci. Marysiu, możesz tak nie robić, proszę, bo mnie zagłuszasz i ja nic nie będzie słychać, co ja mówię. Dziękuję. No i tak, tutaj mają jakieś krzewki, tu mają różne zakątki dzieci. I teraz idziemy, tutaj jest taki mały parking. Och, potknęłam się, <laughs> ale nie przewróciłam, także spoko. Tu mamy nazwę przedszkola, jak się nazywa. To jest dokładnie przedszkole AWO, do którego chodzi moja córka. Bardzo polecam przedszkola AWO w Niemczech, ponieważ są to przedszkola, które są otwarte praktycznie na okrągło. <clears throat> Oni mają tylko kilka dni w roku, kiedy jest nieczynne. Nie mają jakichś tam Sommerferien, nie mają przerw. Oczywiście mają tylko 2 dni w roku, jeden na wiosnę, zazwyczaj jeden na jesieni. To są tak zwane Team Tags i to są dni, w których tam właśnie całe przedszkole jest zamknięte, ale jeżeli ktoś naprawdę ma problem z tym, gdzie oddać dziecko, to może sobie spokojnie wybrać jakieś zastępstwo. I tutaj właśnie chciałam Wam powiedzieć, że to jest stary budynek. On jest bardzo fajny ogólnie. A tutaj obok widać taki żółty. To jest nowy budynek, który jest od 2 lat. I właśnie do tego budynku uczęszcza moja córka. Niestety jeszcze nie ma połączenia takiego, wiecie, przejścia z jednego budynku do drugiego bez wychodzenia na zewnątrz, co jest trochę niefajne. Ale teraz to w sumie nie ma znaczenia, bo przez koronę dzieci nie mogą <laughs> jakby mieszać się grupami. Na pewno ten budynek nowy jest piękny, nowoczesny i obok niego mają dzieci również, tutaj jest takie odgrodzenie, bo oni tu mają taką szopę, taką chatkę, gdzie mają różne zabawki i tutaj mają swój plac zabaw obok tego budynku. Widać pięknie, już mają poogrodzone wszystko, poozdabiane na Wielkanoc. No i bardzo fajny, bardzo nowy, modernistyczny, super wyposażony budynek, bardzo mi się podoba. Tutaj widać mamy jakąś grę w klasy, czy coś w tym stylu. Dzieciaki są po prostu super szczęśliwe i mają wszystko, czego potrzebują według mnie. Ja jestem zadowolona, że moja córka trafiła do tej grupy, ponieważ dzieci są troszeczkę takie odizolowane od innych, a wiecie, jak są wszystkie dzieci naraz czasami, to one strasznie, strasznie szaleją. Bubu, bawicie się tutaj? Opowiedz, w tej piaskownicy?
No, w tej piaskownicy.
Nie mówi się no, tylko tak. I tam jest z tyłu tam ten plac zabaw. Tutaj jeszcze jest ogrodzony kolejny właśnie Bolzplatz to się nazywa. To jest takie miejsce do wykorzystania. To jest jeszcze teren na przykład.
I gdzie można grać w piłkę.
Tutaj można grać piłkę, są bramki. Chodź, idziemy teraz w stronę kościoła, a ja będę opowiadać.
No i ten teren z tyłu to jest taki właśnie boisko. No i tutaj też są organizowane przy normalnych warunkach różne imprezy. Na przykład Laternenfest w listopadzie, albo jak jest jakaś tam rocznica w przedszkolu, albo po prostu jakiś Familientag, dni rodziny. No wiecie, co tam ogólnie jest to dostępne, to to wszystko działa tam, po prostu tam się dużo osób może spotkać, nie? Jest taki fajny zielony plac. Tutaj jest wejście. No i chciałam Wam jeszcze opowiedzieć, tak po drodze zmierzamy w stronę kościoła takiego tutaj. I pokażę Wam jeszcze kawałek może niemieckiego cmentarza, ponieważ moja córka mówi, że to jest, jak to się nazywa? Jak ty mówisz, że co to jest, Maryś?
Labirynt.
Labirynt, bo tam jest wszystko oddzielone. Te groby są tak fajnie podzielane takim żywopłotem i dla niej to wygląda jak labirynt. Chodź, przechodzimy przez ulicę. Sorry za te wstawki, ale muszę trochę na nią mieć oko. No i a propos przedszkola, no to powiem Wam, jak to wygląda w czasach koronawirusa, jak to funkcjonuje wszystko. Kiedy były przedszkola zamknięte, to były zamknięte, a kiedy już otworzyli, to oczywiście mamy skrócony czas opieki nad dziećmi. Niestety, ale rząd tutaj lokalny decyduje o tym, jak wygląda opieka i poskracali nam obecnie dzieci, które tam miały 45 dni, na przykład godzin tygodniowo, to teraz mogą przebywać tylko 35 godzin tygodniowo. Dla niektórych rodziców jest to problem, ponieważ nie każdy ma możliwość wyjścia wcześniej z pracy, nie każdy ma możliwość, że ktoś tam odbierze dziecko. Dla nas, osobiście dla mnie to nie jest różnica, bo ja mam możliwość z mężem odebrać moje dziecko na czas i tak dalej. Pokazuję Wam tutaj taki kościół.
Mami, mogę ja tu postawić kasztany?
Tak, tak. I jak mówię, z tym odbieraniem jest ok. Oczywiście opłaty za przedszkole, kiedy większość czasu było zamknięte, były jakby zniesione. Rodzice nie płacili, byli zwolnieni z opłat, ale mimo to ludzie bardzo, bardzo narzekali i cały czas narzekają. Tutaj mamy znaczek, że nie można rowerem jeżdżać. Tutaj nie można piesków wprowadzać, bo to już jest teren kościoła, teren tutaj cmentarza. Pokażę Wam cmentarz tak pokrótce, dlatego że bardzo mi się podobają takie minimalistyczne cmentarze w Niemczech. To nie jest to jak w Polsce, że ogromne groby, ogromne pomniki, jak to mawia moja babcia i jej mama, stawiają ludzie. Tu jest kościół, słuchajcie. Tego kościoła za bardzo nie znam. Może być, że za kilka minut tam będą dzwony bić, bo jest zegar i on co jakiś czas, nie wiem czy co 15 minut, czy na równą godzinę, on bije W ten torrent, czy jak to się tam nazywa, no nieważne, wiecie o co chodzi, dzwony po prostu dzwonią, więc będzie głośno w razie czego. No, piękny kościół, słuchajcie, bardzo mi się podoba, to jest kościół ewangelicki, wydaje mi się. On ma krzyż, tak, to jest tak, ewangelicki kościół, bo tutaj też obok w sumie, po sąsiedzku przez ulicę jest przedszkole, również ewangelickie, prowadzone przez jakieś tam siostry zakonne. Dzieci znajomych tutaj również chodziły, bo my kiedyś tutaj niedaleko mieszkaliśmy, teraz się przeprowadziliśmy, znaczy nie teraz, ponad 5 lat temu się <laughs> przeprowadziliśmy, ale tu dostaliśmy miejsce, to jest ogromny, piękny kościół. Okej, bubuchać, idziemy teraz z drugiej strony na ten cmentarz. No i zamieszałam, pomieszałam i w sumie mówię o wszystkim i o niczym. Mam nadzieję, że w tym całym chaosie ktoś coś interesującego dla siebie znajdzie i że wytrwacie do końca tego filmu, bo ja gadać to słuchajcie mogę. Mnóstwo, mnóstwo czasu mogę gadać. Ja jestem człowiek gaduła. Nie jest ciężko uciszyć. Ja mówię, że jak nie gadam, to jestem chora. <laughs> Nie wiem, czy też tak niektórzy z was mają, ale pewnie są takie gaduły. No, w każdym razie <clears throat> z przedszkolem ludzie zawsze są niezadowoleni, ale to chyba zawsze tak jest. Jak wszystko normalnie funkcjonowało, to też zawsze znalazło się jakieś ale. Też zawsze było jakieś, wiecie, sprzeciwy i tak dalej. Ojejku, jeszcze telefon mi dzwoni. No i tak. Słuchajcie, co wam powiedzieć jeszcze? Zmierzamy na ten cmentarz i mam nadzieję, że... Przepraszam za ten telefon. No, dobra, przepraszam za tę wstawkę telefonową. No idziemy na ten cmentarz. Opowiem wam jeszcze tutaj, jak to wygląda troszeczkę. Tam była taka tablica informacyjna i tak dalej. Ale no, ale tak. O, dlatego ona mówi, że to jest labirynt, bo to są takie wszystkie fajnie poodgradzane miejsca, gdzie ludzie są pochowani. Takimi właśnie pięknie przyciętymi żywopłotami. No takimi, wiecie, krzaczkami, takie tuje przycięte i to tak wygląda. W Polsce to takie jest, wiecie, zupełnie inaczej wyglądające. Może gdzieś w większych miastach, gdzie jest mniej miejsca już po prostu na cmentarzach, to może też te groby nie są takie wielkie. No i tak, widzicie, tutaj tak wygląda. Są tylko takie małe tablice nagrobne, gdzie są jakieś tam różne informacje odnośnie zmarłych, jakby nie ma aż tego takiego zdobnego wszystkiego jak w Polsce, wydaje mi się. Również na Wszystkich Świętych to też nie jest aż tak bardzo ozdabiane jak w Polsce, nie jest tak kolorowo, tak hucznie i tak dalej obchodzone. Tutaj mamy nazwy na przykład rodziny, tutaj są takie pojedyncze grobiki. No tak to wygląda, słuchajcie, bardzo fajne miejsce, bardzo zadbane miejsce, chociaż w Polsce uważam, że też wszystko ładnie wygląda. Tu ktoś sobie kamyczkami wysypał, przyozdobił, bardzo dużo jest takich figurek właśnie, aniołków. No i tak, słuchajcie, miga mi bateria, ale myślę, że ponad 12 minut mojego ględzenia to jest jak najbardziej wystarczająco.
No i tyle, słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo w tych trudnych czasach. O, są i dzwony, <laughs> jak już wspomniałam. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do moich innych filmów. Mam nadzieję, że ten vlog będzie do oglądnięcia. Mam nadzieję, że nie na darmo się nagadałam i mam nadzieję, że coś tam Wam pokazałam. Tam w tle jest szkoła pomarańczowa. To jeszcze Wam pokażę ten kościół. No dobra, dzięki bardzo, trzymajcie się i do następnego filmu. Do zobaczenia. Pa, pa!